Cześć, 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 siemaneczko. <clears throat> Cześć, witajcie, jestem Karol, to jest kolejny odcinek z Papai. Tak dawno tego nie było, tak wiem, nie osądzajcie mnie. <clears throat> Ale już sobie ustawiłem takie rzeczy. O, tak, to jest takie ładne. Okej. Teraz sobie zrobimy płotki. Płotki. Aha! Czyli taką bramkę. Chcę wam coś powiedzieć. Przeprowadzam się. Wyprowadzam się z tej ruiny. Bo to już jest ruina. To jest ruina, nie domek. I już chyba nikt nie chce, żebym tu mieszkał w tym domu. No nie, zaczęło padać. Czekajcie, ja tylko teraz wyłączę ten deszcz cheatami. Bo nie chcę, żeby na moim odcinku tak ciągle padało. Czekajcie, czy ja tu mam lapis lazuli? Lazuryt, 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 lazuryt. Lazuryt, czy ja tu mam lazuryt? Proszę, lazuryt. Nie widzę tutaj lazurytu, ale chyba se zrobimy. A dawajcie, robimy. Co mi tam? Na razie to odłożymy, ale lapisu nie mam. Tak bym sobie tak zrobił tego teraz takiego fajnego enchanta szybkiego. To nic, ja chyba... To ja chyba tego... Trochę szczytuję ten lapis lazuli, bo nie chcę mi się teraz szukać, bardzo za to przepraszam, ale to jest wkurzające, że tak ciągle muszę szukać tych różnych rzeczy. Dlatego teraz po prostu sobie szczytujemy. Jak się pisze? Lapis. No to niech będzie ten Oriusz. Ore. Na przykład 10 wystarczy.
Teraz pytanie, czy ja go mogę wykopać. Czy mam w ogóle kilof? Nie mam kilofu przy sobie akurat. Ale głośno jest przy tym portalu. Ale głośno. Zaraz się wyprowadzimy na spokojnie. O, co za rzecz! Przy moim domu się zespałnił lapis lazuli. Co za szczęście, co za szczęście. Wystarczy? Nie przewidziałem, że tego będzie aż tak dużo. I teraz tak. Robimy enchant. Czy jest mój diamentowy miecz? Dobra. Robimy to. Czekajcie chwilę. To jest. Niezniszczalność. Odrzut. Chyba niezniszczalność. A niezniszczalność. Teraz kilo sobie zenchantujmy. Jeszcze tutaj sobie dołożymy. Co tu jest? Wydajność. Niezniszczalność. Też wydajność. Wydajność będzie najlepsza. Okej. Teraz. Ochrona. Ochrona od wybuchów. Powodne. To, że mogę oddychać pod wodą chyba.
To jest epickie, to jest to. Ochrona przed pociskami. Ochrona. Ochrona. Ochrona 1. Buty. Ochrona. To dajemy. Nie. Teraz butki. Powolne spadanie. Serio! Waiter. Clear. O! O, ha, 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 ha. To ja się teraz czuję bezpieczny. Hu, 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 hu. Co na razie odłożymy całe. Całe powiedziałem. To też co odłożymy. Może później zrobimy farmę. Piecyk mi się jak najbardziej przyda tutaj. W ogóle to widzicie, jacy my już tutaj bogaci jesteśmy. Boże, kochany. Ale z żelazem jesteśmy trochę biedni. Trochę mamy mało żelaza. W następnym odcinku chyba sobie, nie bądźcie na mnie źli, ale mogę to tak? Okej, wypadło. Chyba sobie zbuduję sam dom. Tak poza odcinkiem to by było najlepsze. Chyba dla nas wszystkich. Tak czuję. Która godzina? Tam jest węgiel. Bo brzydki ten dom. Sami powiedzcie, że on jest brzydki. Nie ukrywajcie tego przede mną. <clears throat> Tak, wiem, że on jest strasznie brzydki. Żebym sobie tego tak szybko nie zużył. Bo to ma serio dobrze wszystko enchanty. Czekajcie.
Pamiętnictwo wodne. Ochrona. Ochrona. Zniszczalność. Powolne opadanie. Uuu, to jest fajne. Ui. Ui, ui. Ale na to levela straciłem, Boże, miałem 9. level. Po prostu najlepszy level power. Nie wiem, czy mi się by opłacało zrobić. Chyba raczej by mi się nie opłacało zrobić teraz kowadła. Nie, nie opłacało mi się. To my tu na razie mamy fajne rzeczy. Pieska sobie możemy niedługo oswoić, jeśli znajdziemy jakiegoś. No. A se na razie może tutaj uporządkuję. Se tu na razie uporządkuję, czekajcie. Więc tak. Tak. Tu pójdzie crafting table. Tak, to dobrze, to dobrze. Tu pójdzie nic. No i okej. Jestem zadowolony. Mamy zenchantowane rzeczy. Troszkę ścitam je, ale co tam? Tam jest nasz osiołek i koń, którego Kuba nie ma. Jakby to ten odcinek koń Rafał, ten poprzedni niby, to ja go nie nazwałem odcinka ten numerkiem, bo to była tylko taka wstawka, że znaleźliśmy konie. Bo konie są na serio spoko. Ej, a ciekawe, czy można zenchantować ten. Twoją zbroję. I Rafał. Zenchantujemy ci zbroję.
Jeśli się da. Jeśli się nie da, to tylko to sprawdzimy. Ja to sprawdzę, tylko cięcie. Okej, już jesteśmy po cięciu i sprawdziłem. Niestety nie można. To było zbyt piękne, żeby się mogło spełnić. W ogóle to czemu ja tak latam bez tego miecza? A zobaczę, na co jest zaklnięty miecz. Mieczu. Mieczu. Bo mój kilof jest na wydajność. Niezniszczalność. Wydajność. Czyli jak to ma wydajność, to... A. To ja się tutaj mogę pobawić z diamentami. Przepraszam was, ale teraz pozwólcie, że ja sobie się z diamentami pobawię. Poza odcinkiem będę miał tych diamentów masę. Tak. To pa.